Wielu ekspertów twierdzi, że coraz więcej osób chce wynosić się z centrum miasta na obrzeża albo wręcz na wieś. I oczywiście mają w tym dużo racji, zapotrzebowanie na działki, na budynki mieszkalne wzrosło. Natomiast jeżeli chodzi o same miasta, dalej klienci są zainteresowani i zakupem, i wynajmem. Być może zmieniły, a w zasadzie rozszerzyły się kryteria wyboru w przypadku zakupu albo wynajmu. O ile kiedyś decydowała głównie cena. Ta cena jest oczywiście bardzo ważna, ale ze względu na doświadczenia ostatnich covidowskich miesięcy, klienci patrzą również na takie rzeczy jak balkony, loggie w budynkach i to jest bardzo ważne kryterium, bo gdzieś trzeba mieć tą możliwość spędzenia czasu. Patrzą na to, czy jest na pewno szybki internet, bo wielu z nich pracuje zdalnie. Patrzą również na jasne podzielenie strefy dziennej od strefy nocnej w mieszkaniu i stworzenie odpowiedniego miejsca do pracy, żeby móc tą swoją pracę zdalną świadczyć. Czyli w dalszym ciągu klienci są zainteresowani centrami miast, klienci zmienili kryteria i klienci chcą wynajmować i kupować w centrach miast.